Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównania Huawei P pięćdziesiąt Pro kontra Xiaomi dwanaście. Xiaomi dwanaście Snapdragon osiem Gen jeden osiem giga ramu, w przypadku Huawei'a Snapdragon osiemset osiemdziesiąt osiem osiem giga ramu bez pięć G. No cóż, Huawei lekko stuningowany tym razem. Użyty jest G-Space, jak to zrobić, żeby fajnie wszystko od Google'a działało. Jest film na kanale, szukajcie w playliście z poradnikami albo właśnie odnośnie jego. No i co, lecimy. Fony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci, no i zobaczmy, jak to działa. Więc lecimy. Niektóre apki są natywnie, bez Google'a w Huawei, a niektóre potrzebują właśnie G-Space'a. I jak to działa? No pierwsze co Allegro, widzimy, że dla Xiaomi. AliExpress, no i reklamki, no ale trudno. Ceneo jest w obu. Dobrze w miarę. Galerie dla Huawei'a nie są tylko dla Xiaomi. No jak coś jest G-Space'a, to ma tam taką małą ikonkę. I jak zobaczycie, jak to działa, troszkę będzie wolniej na bank, bo musi najpierw G-Space odpalić i dopiero później macie apkę. Cóż, i wraca do miejsca, gdzie jest G-Space, więc może ja go sobie na ten ekran tutaj przerzucę. No, będzie rozsądniej. Polsat Box Go. Xiaomi. Tutaj też Xiaomi dla jak dojadę kropka p l. Może zapisz i się zamknij. No. Patrzcie, mapy Google'a na Huawei'u. Ale no to jest właśnie minus. Będzie działać, ale zdecydowanie wolniej. I to jest, no. Jak ktoś już musi mieć Huawei'a, da się coś z tym zrobić, ale, ale jesteście skazani na to, że to działa wolniej. No. Były jakieś tam wcześniejsze patenty, ale myślę, że ten jest najlepszy na razie z takich, których testowałem, więc no cóż. No i było jeszcze chyba z dwa, co najmniej są filmy, jak to robić. Ale wiadomo, z roku na rok to się różni. Nawet Glovo odpalicie i nawet zamówicie na Huawei'u, ale poczekacie dłużej. Nie wiem, czy dłużej na jedzenie, ale dłużej na to, żeby zadziałało. Sklepy, no to tutaj w miarę dobrze w obu. Spotify natywnie też jest w Huawei Mobile Service. TapTalk, Xiaomi, TripAdvisor. Znaczy tu i tak widać, że Xiaomi wypadnie lepiej, tak jak coś to brać Xiaomi, roz-, rozsądek podpowiada tylko i wyłącznie. Ale widzicie, jeżeli chodzi o działanie, to tutaj Huawei nie będzie tego wygrywał, ale wam to przeklikam, bo tak to wypada pokazać. Chociaż nie no, czasami coś może mu się uda. Jeżeli coś jest, no, no wykop by trzeba było też przez G-Space'a puścić, ale to tego nie zrobię. No i patrzcie, YouTube na Huawei'u, normalnie zalogowany, no cud. Działa. Dobra, coś w ramie zostało?
W Huawei'u nie. Nie, tylko w Xiaomi. Tylko w Xiaomi. W obu. No właśnie, jak apki. O, a jak już są apki z G-Space'a, one sobie zostają. Polsat Box Go nie jest w Xiaomi, w, w Huawei w ramie. Tu tylko w Xiaomi. No i trzyma, trzyma G-Space'ik. Dobra, no się musimy zgodzić. Olix. Dobra, no tu tylko w Xiaomi. Jestem ciekaw, czy Glovo. <laughs> O, patrzcie, w ogóle w G-Space'ie Glovo zostaje w ramie. No szok. No to chyba jedyna opcja, że Glovo było w ramie, jak widzę. No tu jak widać. Jak widać. Jak widać. Jak to widać dobrze. Uberek. No powiem wam, że to, co jest w tym G-Space'ie, to zostaje. Widzę, że w ramie. Ładnie. A niektóre resztę nie do końca. Dobra, no tak wygląda to. Czyścimy. No i zobaczymy, czy w grach też G-Space nam ładnie zadziała. No to lecimy z grami. Asphalt dziewięć. Od razu powiem, że nie wszystkie zadziałają. Mimo że macie już na konto Google'a, wszystko ładnie, fajnie, pięknie wygląda, jakby było git majonez, czekoladka. No a no tak nie będzie. Dobra. Tu działa. Czyli znaczy się, że ten, że jesteśmy, szybciej było w Xiaomi. No wychodź. I teraz jeszcze nie dotknąłem. No, no mądry pan. Ciach. Jeszcze raz. Temple Run dwa. Może jakby nie było tego okna, że odpala z G-Space'a, jakoś by to wyglądało inaczej. No ale no. Cieszmy się, że ktoś to znowu ogarnął i w miarę działa. Wild Rift. Chociaż fakt, nie da się ukryć. Gdzieś komuś podajecie gdzieś tam coś. No tutaj brakuje konta i niestety w LoLa nie pogracie, mimo że czysto teoretycznie macie tego Google'a, ale LoL nie. LoL nie dla was. Na Huawei'u. Dead Trigger dwa. O, patrz, nawet szybciej z G-Space'em odpalił Huawei. Unkilled. Kurczę, właśnie testowanie tego P pięćdziesiąt Pro to tak jakie... Nie wiem, czuję się, jakbym pokazywał małpy w, w zoo. No po prostu jest coś, co powinno normalnie działać i wszystko powinno być ok, ale trzeba kurde kombinować, bo, bo się nie dogadali gdzieś tam u góry.
No jak to chyba jednemu użytkownikowi jakoś ostatnio odpisywałem, no, że, no, że Samsung się nie stara, no bo nie ma konkurencji na przykład. No Huawei'a nie ma praktycznie, no to kto bierze te telefony? By sobie problem robić? No nie, no nikt tego prawie nie kupuje. Kto coś ogarnia, bierze z jakichś innych marek, a no Xiaomi jakoś tam, coś tam, Realme coś tam, coś tam, no ale no nie da się ukryć, że Samsung był na topie, jest i nie ma następcy Huawei'a. No Realme coś próbuje, Xiaomi coś próbuje, Oppo coś próbuje, OnePlus. Ale moim zdaniem swojego czasu to Huawei potrafił dorównywać, czy to fotografią, czy to działaniem. Teraz hmm, ciężko. No i tu też to działa, ale coś trzeba porobić, nie jest tak normalnie, jak być powinno. No i mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok i sądziłem, że to się może w końcu zmieni. Jak tu widzicie, jest kombinowanie, ten telefon jest zalogowany w Google jako nowa któraś tam, który był chyba z jednym z ostatnich tam certyfikowanych czy coś. Czary mary trzeba robić. O Mario też nie zagracie, no nie da się go oszukać. Marian jest nie do wiadomo, nie do podrobienia, mówiąc brzydko. No i lecimy dalej. No tak, fajny byłby telefon, gdyby wszystko się w nim zgadzało. No tak komu go polecić? No w naszych realiach, no kto nie używa usług Google'a? No i nawet szybszy, patrzcie. Gdyby to był jakiś Snapdragon osiem gen jeden albo osiem plus gen jeden, wszystko by dopracowali. Nie musieliby się męczyć nad tymi swoimi H M S-em. Chociaż spoko, mają teraz swoją alternatywę. No tylko gdyby to zgrać teraz jakoś. Niech będzie H M S, mi to nie przeszkadza, ale niech wszystko googlowsko działa, wszystkie aplikacje bankowe, niebankowe, to to by miało spoko opcję. A tak to nie każdemu się chce, kurde, tłuc. Jeszcze kod na kolejną, że tak powiem, pseudoplatformę, czyli H M S-a, czyli Huawei Mobile Service. Jak wystarczy wrzucić no, normalnie w Google'a, sklep Google'a i macie apkę. Niech to się w końcu zmieni. Bym sobie kupił jakiegoś Mate'a. Znowu bym ponarzekał jak na ostatniego, że ma zielony ekran. <laughs> Polecam playlistę. Tam to były jaja. Mate dwadzieścia Pro. No, to było grubo. No, tu jeszcze coś dotestuję. No, najzabawniejsze było, jak z serwisu dostałem nie swój telefon przy którejś tam wymianie.
No ale cóż, życie. Życie, życie. Życie boli. No dobra, no i co tutaj? No przeklikałem wam to bardziej to tak dla fanu. No bo no działają gry, niektóre nie. Ark się w ogóle tu wywalił, a tu się nawet odpalił. No. Czyli jest jakaś nadzieja. Nie jak Andrzej Gołota, czyli ostatnia nadzieja wiadomo kogo, ale po prostu chodzi mi, że jest jakaś nadzieja na to, żeby jakoś coś tam lepiej się pograło i podziałało na tym Huawei'u. No dobra, co jeszcze w ramie? Bo tu bardziej ja wam pokazuję, a bardziej sobie gadam, bo no co tutaj? Mówię, po prostu jest to bardziej dla fanu niż dla czegokolwiek. No ale nagrywam. No to aha, to dobra, się zagadałem. Czekam, aż się odpali, a sprawdzam, czy to jest w ramie. Bez sensu. To jest, no patrzcie, nawet w Huawei tu nie ma. Dobra, White Rift. No i musiało być małe cięcie, bo kurier przyszedł, ale trudno. No to jedziemy dalej. Co my tu mieliśmy? Ligę. To jest, jak widać. No tu w obu poza ramem. Call of Duty poza ramem. Co my mamy dalej? World of Tanks siedzi tylko w Xiaomi. Marian. No nawet trochę bardziej w Huawei'u. No dobra, przerzucam wam to tylko, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak to wygląda. Nie da się ukryć, że to, że jest odpalony G-Space, on tak jakby sobie maszynę wirtualną odpala i, i tworzy sobie podsystem Google'a, więc no to robi to, że to działa, ale telefon działa wolniej. Gdyby to było wszystko natywnie, byłoby bailando, no. Dobra, tu co, jak to jest? No to wywali, a tu się uruchomi ponownie. No dobra, tyle. Tyle wygląda to porównanie. Da się coś zrobić, ale nadal do ideału jeszcze daleko. Dobra, tyle. Odnośnie Huawei'a, Xiaomi, playlisty porównania są, dzwonek, subskrypcja, komentarz na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!